Uczniowie Jezusa zmierzają do Emaus. Są załamani. Spodziewali się zupełnie innego obrotu spraw. Rozmawiają ze sobą, są smutni i nagle dołącza do ich rozmowy pewien nieznany mężczyzna. Po dłuższej rozmowie okazuje się, że to zmartwychwstały Jezus. Wyjaśnia im pisma, prowadzi ich do tego, aby zrozumieli to, co się wydarzyło w Jerozolimie. Rozpoznają go podczas łamania chleba. Moje i twoje życie jest codziennym zmaganiem i walką. To Jezus Chrystus chce włączyć się w twoje życie, wyjaśnić ci go. Tą pomocą jest Boże Słowo. Obecna niedziela to niedziela, która rozpoczyna tydzień biblijny. Podejmujmy wysiłek, by codziennie karmić się Bożym Słowem, by to Boże Słowo prowadziło nas do Eucharystii.